Matura 2023 rozszerzona, zadanie trzecie. Punkty A, B, C, D i E leżą na okręgu o środku S. Miara kąta BCD 110 stopni. Miara kąta BDA 35 stopni. Wtedy kąt DEA ma miarę. Zwróćmy uwagę, że w tym zadaniu mamy okrąg i mamy tutaj kawałek tego wielokąta, to jest czworokąt wpisany w okrąg. Żeby czworokąt dał się wpisać w okrąg, to musi być spełniony warunek. Suma przeciwległych kątów musi być 180 stopni. Więc tutaj pozostaje 70 stopni. 110 i 70 to będzie 180. Czyli już wiem, że tutaj jest 70 stopni. Teraz suma kątów w trójkącie jest 180 stopni. A więc wyliczam ten kąt. 35, 70, czyli jak od 180 odejmę to 35 i 70, to zostaje 75 stopni. I znowu mam czworokąt wpisany w okrąg. Suma przeciwległych kątów musi być 180. A więc obliczam ten kąt. 180 odjąć 75, czyli 105. Czyli ten kąt ma 105 stopni. Odpowiedź B.